Powrót do szkoły już coraz bliżej, dlatego my również zdecydowaliśmy Wam się w tym okresie pokazać różne propozycje technologiczne na wszystko to, co może przydać się zarówno uczniom, jak i studentom w nadchodzącym roku szkolnym. Wśród nich gadżety, smartfony czy laptopy. Oglądajcie, aby zobaczyć, co ciekawego przygotowaliśmy. Zaczniemy od podstawowego narzędzia każdego ucznia czy studenta, czyli laptopa. Dell Inspiron trzy pięć osiem trzy to mobilny komputer przeznaczony głównie do pracy biurowej oraz niezbyt wymagających programów, ale także rozrywki w czasie wolnym. Na pokładzie procesor Intel i pięć oraz osiem gigabajtów pamięci RAM, którą w razie potrzeby rozbudujecie do nawet trzydziestu dwóch. Do tego super szybki dysk S S D o pojemności dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. Całości dopełnia matowy ekran o przekątnej piętnaście i sześć dziesiątych cala. Dla nieco bardziej wymagających użytkowników idealnie sprawdzi się Dell Inspiron G trzy. Jest to ciekawa propozycja wszechstronnego laptopa do pracy oraz rozrywki. Procesor Intel Core i pięć wraz z kartą graficzną Nvidia G T X dziesięć pięćdziesiąt poradzą sobie nawet z nieco bardziej wymagającą pracą, a także zapewnią dawkę rozrywki już po nauce. Do Waszej dyspozycji oddano osiem gigabajtów pamięci RAM, którą rozszerzycie do trzydziestu dwóch. Możecie także wybierać pomiędzy dyskiem S S D a H D D w zależności od Waszych wymagań. Skoro laptop, to i myszka, bo przecież nie każdy lubi pracować, czy co najważniejsze grać na gładziku zamontowanym w laptopie. W tym wypadku świetnym wyborem może okazać się połączenie od firmy Genesis. Mysz Krypton siedemset siedemdziesiąt ma wszystko, czego może oczekiwać prawdziwy gracz. Ergonomiczny kształt, siedem przycisków czy bardzo dobry sensor. No i oczywiście wisienka na torcie, czyli podświetlenie R G B, którego nie mogło zabraknąć. Do tego idealnie sprawdzi się podkładka Carbon pięćset Maxi. Idealnie będzie prezentować się na biurku i pomieści laptopa wraz z podłączoną myszką Krypton siedemset siedemdziesiąt. Laptopa jednak nie wszędzie zabieracie ze sobą, dlatego zawsze pod ręką warto mieć wielozadaniowy smartfon. Takim jest na przykład Xiaomi Redmi Note siedem. To urządzenie w ostatnim czasie cieszy się ogromną popularnością i to nie bez powodu. Ma trzydzieści dwa gigabajty wbudowanej pamięci i aż trzy gigabajty ramu. Taki zestaw w zupełności wystarczy do płynnej pracy. Największym atutem tego smartfona jest bateria o ogromnej pojemności aż cztery tysiące miliamperogodzin. Nie zabrakło także bardzo dobrych aparatów, właściwie dwóch, dwanaście i dwa megapiksele. Z przodu natomiast zamontowano pojedynczy sensor o rozdzielczości ośmiu megapikseli w wycięciu w kształcie kropli wody.
Warto wspomnieć, że ten smartfon jest w promocji w sklepie dragonist kropka p l. Podając hasło szkoła przy zakupie otrzymacie na niego specjalną zniżkę. Link w opisie. Dla osób, które nie wyobrażają sobie drogi do szkoły bez muzyki, proponujemy słuchawki Audictus Winner. Są to bezprzewodowe słuchawki nauszne, które charakteryzują się niewielką wagą i stosunkowo długim czasem pracy na baterii. Ten wynosi nawet do dziesięciu godzin, a gdy bateria się wyczerpie, możecie słuchać muzyki za pomocą przewodu mini jack, o ile macie takie gniazdo w smartfonie. Pod względem jakości dźwięku słuchawki nie zawodzą, niezależnie czy będą podłączone za pomocą przewodu, czy też za pomocą Bluetootha. Bas jest ciepły i głęboki, a górne partie pozostają klarowne. Słuchawki wypadają genialnie, szczególnie jeżeli weźmiemy pod uwagę ich cenę, a ta oczywiście znajduje się pod tym filmem. W naszym zestawieniu nie mogło zabraknąć czegoś dla osób, które chcą tworzyć coś w sieci. Mikrofon Radium sześćset kierowany jest głównie do streamerów, jednak entuzjaści podcastów czy innych zabaw głosem także docenią jego możliwości. W zestawie masywna podstawa, gąbka chroniąca membranę, przykręcany popfiltr, no i oczywiście sam mikrofon. Jest to konstrukcja pojemnościowa w charakterystyce kardioidalnej, co oznacza, że świetnie nadaje się do przechwytywania waszego głosu z pełnym, naturalnym brzmieniem. Warto dodać, że ten mikrofon oferuje możliwość odsłuchu na żywo waszego głosu, dzięki czemu możecie mieć pełną kontrolę nad tym, jak brzmicie. Dla osób, które chciałyby rozpocząć karierę streamera, ale nie są pewne, czy się do tego nadają, Genesis zaprezentował także dwa znacznie prostsze modele, czyli Radium sto i Radium dwieście. Oferują one przyzwoitą jakość dźwięku i także działają od razu po podłączeniu do portu U S B w komputerze. Do szkoły trzeba się na czymś poruszać i dlatego w dzisiejszym zestawieniu nie mogliśmy pominąć pojazdów elektrycznych. A zaczniemy od deski Kawasaki K X Pro sześć i pół D. Ten hoverboard pojawił się już na naszym kanale. Jest to doskonałe rozwiązanie na krótkie dystanse, na przykład do szkoły, ale także na szybki wypad do znajomych czy przejazd z punktu A do punktu B, gdzie hulajnoga po prostu się nie sprawdzi. Silniki o łącznej mocy pięćset watów poradzą sobie z wyboistym i nierównym terenem, na przykład polskimi chodnikami. Maksymalna prędkość na poziomie piętnastu kilometrów na godzinę w zupełności wystarcza, a zasięg maksymalny to około dwadzieścia kilometrów. Dla osób, które mają do pokonania większe dystanse lub po prostu lubią kierownicę, proponujemy hulajnogę Kugoo S jeden. To jedna z ciekawszych propozycji za nieco ponad tysiąc złotych. Na naszym kanale znajduje się także film, w którym testujemy tę hulajnogę. Kugoo S jeden waży zaledwie dwanaście kilogramów i oferuje możliwość ominięcia korków w drodze do szkoły czy na uczelnię. Zasięg wynoszący nawet do trzydziestu kilometrów z pewnością wystarczy na podróż w obie strony. Dodatkowo dzięki składanej konstrukcji bez trudu wejdziecie z nią na przykład do komunikacji miejskiej czy budynku szkoły. Hulajnoga wykonana jest z dobrej jakości materiału, więc posłuży Wam na długo. W sklepie geekbuying kropka p l możecie ją kupić w promocji. Wystarczy, że przy zakupie wprowadzicie kod rabatowy widoczny na ekranie.
Na koniec dwa gadżety, które ułatwią Wam codzienne życie. PowerCube to następca listw zasilających. W odróżnieniu od nich kostki są znacznie bardziej estetyczne i ergonomiczne. Zapewne każdy z Was kiedyś natknął się na problem, w którym jeden zasilacz zajmuje jedno gniazdko i od razu blokuje kolejne. Odpowiedzią na takie problemy z podpięciem dużej ilości urządzeń jest właśnie PowerCube. Jedna kostka oferuje pięć gniazdek oraz bezpiecznik, który zatroszczy się o bezpieczeństwo urządzeń. W zależności od wersji możecie wybierać pomiędzy dodatkowymi gniazdami U S B w zamian za jedno gniazdko lub przycisk do wyłączenia PowerCube'a. Do wyboru macie wersję z przewodem o długości półtora metra oraz trzech metrów lub zupełnie bez kabla. Oraz oczywiście jest także wiele opcji kolorystycznych. Drugą propozycją jest niewidzialna podstawka pod laptopa. Move Stand, bo tak się nazywa ten gadżet, pozwala zwiększyć komfort i ergonomię korzystania z waszego komputera. Przyklejany jest on na spód laptopa, więc nie musicie pamiętać, aby zabierać go ze sobą. Jego rozłożenie trwa zaledwie kilka sekund i można uzyskać dwie pozycje. Niską i wysoką w celu dobrania wygodnego kąta nachylenia i optymalnej pozycji nadgarstków podczas na przykład pisania. Podstawka utrzymuje laptopy do ośmiu kilogramów i o przekątnej do piętnastu i sześciu dziesiątych cala. Na te dwa gadżety od allocacoc przygotowaliśmy dla Was specjalny kupon rabatowy. Z kodem TechnoStrefa wszystkie produkty ze strony powercube kropka p l będą tańsze o piętnaście procent.
No dobra, więc ja na swojej desce Kawasaki jadę już z powrotem do szkoły, a wy dajcie znać w komentarzu pod tym filmem, który z produktów Wam się najbardziej spodobał, a który najmniej, a być może macie jakieś swoje propozycje na technologiczne rzeczy, które mogą przydać się w nadchodzącym roku szkolnym. Oczywiście czekam na Was w komentarzach pod tym filmem. Tymczasem, jeżeli ten materiał Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, no i oczywiście subskrybujcie nasz kanał po więcej ciekawych materiałów, a także wpadnijcie na naszego Instagrama, bo tam również dzieją się bardzo, ale to bardzo interesujące rzeczy. Tymczasem z tej strony mówił do Was Szakal, do zobaczenia, do usłyszenia kolejnym razem. Trzymajcie się, pa pa!
Yeah. Yeah.